Rozdział czterdziesty siódmy. Wszystkie przykrości trzeba znosić dla życia wiecznego.
Synu, niech cię nie załamują prace, których się podjąłeś dla mnie, ani też utrapienia niech cię nigdy nie przybijają, lecz moja obietnica w każdym wypadku niech cię wzmacnia i pociesza. Ja zdołam oddać ponad wszelką miarę i sposób. Niedługo tu będziesz pracował, ani też nie zawsze będziesz doznawał bólów. Poczekaj chwileczkę, a zobaczysz szybki koniec zła. Przyjdzie godzina, kiedy ustanie wszelka praca i zgiełk. Maleńkie jest i krótkie wszystko, co przychodzi z czasem. Czyń, co czynisz. Wiernie pracuj w winnicy mojej. Ja będę zapłatą twoją. Pisz, czytaj, śpiewaj, płacz, milcz, módl się, mężnie znoś przeciwności. Życie wieczne godne jest tego wszystkiego i jeszcze większych walk. Pewnego dnia przyjdzie pokój, który znany jest Panu, i nie będzie już dnia ani nocy, tego oczywiście czasu, lecz światłość wiekuista, nieskończona jasność, trwały pokój i bezpieczny odpoczynek. Nie powiesz wtedy, któż mnie wybawi od ciała tej śmierci? Nie będziesz też wołał, biada mi, bo zamieszkanie moje zostało przedłużone, ponieważ śmierć strącona będzie na wieki i zbawienie będzie bez zmęczenia, żadnego niepokoju, błogosławiona przyjemność, towarzystwo słodkie i piękne. O, gdybyś zobaczył wieczne nagrody świętych w niebie, i jak wielką również teraz cieszą się chwałą ci, którzy byli uważani za godnych wzgardy, jakby niegodnych samego życia, na pewno zaraz byś się upokorzył aż do ziemi i ubiegałbyś się, żeby raczej wszystkim podlegać, niż jednemu człowiekowi przewodzić. Nie pożądałbyś też wesołych dni tego życia, lecz raczej cieszyłbyś się, że znosisz utrapienia dla Boga, a z tego, że jesteś wśród ludzi poczytany za nic, wyciągnąłbyś największy zysk. O, gdyby ci te rzeczy smakowały i głęboko weszły w serce, jak ośmieliłbyś się choćby raz skarżyć? Czyż nie dla życia wiecznego trzeba znieść wszystkie trudy? Nie jest czymś małym utracić lub zdobyć Królestwo Boże.
Podnieś więc swą twarz ku niebu. Oto ja i wszyscy moi święci ze mną. Prowadzili oni na tym świecie wielki bój, a teraz się radują, a teraz się cieszą, a teraz są bezpieczni, a teraz odpoczywają i bez końca ze mną pozostaną w królestwie Ojca mego.